No witam. Temat satanizmu poruszyłem przy okazji odcinka o klasycznym heavy metalu, jednak nie poświęciłem mu zbyt wiele czasu, a chyba wypadałoby raz na zawsze obalić wszelkie stereotypy. Tak więc tematem dzisiejszego odcinka będzie satanizm w rocku oraz heavy metalu. Z tej strony Halkile, zapraszam. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku tego jakże zacnego programu muzycznego. Jakiś czas temu trafiłem na film kanału Uchem Nery pod tytułem Metal równa się szatan. No i czym prędzej odpaliłem, bo w końcu ktoś postanowił naświetlić cały problem i rozprawić się ze wszelkimi mitami. A przynajmniej taką miałem nadzieję. Temat co prawda został liźnięty, ale w dość powierzchowny sposób i bardziej do tego filmu pasowałby mi tytuł Początki ciężkiego metalu w Polsce. Tak więc z dziennikarskiego obowiązku postanowiłem przyjrzeć się tematowi bliżej. Jednak zanim zaczniemy, dwa ogłoszenia. Po pierwsze, jeżeli jeszcze nie wiecie, to nawiązałem współpracę z metalnews.pl i od miesiąca co niedzielę na ich kanale prowadzę serwis newsowy, także zapraszam do oglądania i subskrybowania. A po drugie to 27 maja w warszawskim Voodoo Club odbywa się półfinał eliminacji do festiwalu Bloodstock, organizowany w angielskim Derby. Na scenie zmierzą się Axe Crazy, BHP, Nenufar oraz Dead Point, a gwiazdą wieczoru będzie Hostia. Zwycięzcy warszawskiego koncertu trafią do finału eliminacji, który odbędzie się 10 czerwca w chorzowskiej Leśniczówce. Także jest o co walczyć, bo zwycięzcy trafią do Derby na scenę młodych talentów. No dobrze, przejdźmy do tematu. Na pytanie, jak zdefiniujesz satanizm, większość bez wahania odpowie, no jak to, wiara i czczenie szatana. No właśnie nie do końca, bo religioznawcy tacy jak Asbjørn Dyrendal, James R. Lewis oraz Jesper A. Petersen zgodnie uważają, że satanizm jest określeniem używanym przez ludzi przeciwko tym, z którymi się nie zgadzają, bądź po prostu nie lubią. Obecnie termin to parasol, pod którym można umieścić wiele praktyk czy wierzeń w oparciu o różnie interpretowanego szatana. Dla jednych będzie to znajomy rogaty koleżka z mitologii chrześcijańskiej, dla drugich pogański bożek, a jeszcze inni zobaczą diabła w Harrym Potterze, Pokemonach czy nawet Hello Kitty. I żeby nie było, ja sobie tego nie wymyśliłem. Naprawdę po świecie chodzą ludzie, którzy uważają, że Hello Kitty to tak naprawdę kotek z piekła. Logika bardzo pokrętna, bo hello rozbijają na hell o i to jest koronny dowód. No, tak się kończy brak znajomości języka angielskiego. Co ciekawe, pierwotnie samo wyrażenie szatan nie było imieniem samym w sobie, a pospolitym określeniem na przeciwnika i dosłownie oznaczało adwersarza. W tym kontekście występuje w księgach Starego Testamentu, jak na przykład w księdze Salomona, gdzie król Dawid jest określany w ten sposób jako wróg, przeciwnik Palestyńczyków, czy w księdze Liczb, gdzie Jehowa wysyła swojego anioła do Balama. Szatan w takim kontekście, jaki znamy, zostaje dopiero przedstawiony w Nowym Testamencie i takim sposobem zaczyna funkcjonować jako upadły anioł, który zbuntował się przeciw Stwórcy. Hola hola, kawalerze, a co z wężem, który kusił Adama i Ewę? Dobre pytanie. Otóż w Księdze Rodzaju pojawia się nasz łuskowaty koleżka, ale z tego co pamiętam nie jest nazywany szatanem, tylko właśnie wężem. Więc śmiało można założyć, że skoro Stary Testament jest oryginalną wersją Biblii, tak nowy jest jej sequelem, a wąż został zretkonowany jako diabeł. Współczesny satanizm to nic innego jak filozofia wykreowana przez Antona Szandora LaVeya w 1966 roku, będąca przeciwwagą dla chrześcijańskiego postrzegania człowieka oraz jego wartości. Na pierwszym miejscu stawia ciebie jako człowieka, zachęca do rozwoju osobistego oraz służenia samemu sobie, by żyło ci się lepiej. A także nie demonizuje ludzkiej natury, na którą składa się m.in. seksualność. W przeszłości, jak i obecnie identyfikuje się go z czczeniem chrześcijańskiego diabła, przyzywaniem demonów, czarami, etc. I nie jest to jakieś oryginalne podejście, bo w każdej kulturze oraz wierzeniach występuje pragnąca naszej zguby siła nieczysta, która, umówmy się, jest tylko personifikacją ciemniejszej strony ludzkiej natury. Najpowszechniejszym symbolem jest oczywiście odwrócony pentagram. Od prawidłowego różni się ułożeniem ramion, co pozwala wpisać w nie głowę kozła, kolejny z symboli satanizmu. Sam pentagram jest niczym innym jak figurą geometryczną, a jego pierwsze ślady użytku pochodzą już z czasów sumeryjskich. A ci wykorzystywali go jako symbole bogini Isztar oraz boga Marduka. I używał go szereg cywilizacji, takich jak Grecy, Egipcjanie czy Mezopotamowie. No i oczywiście nie zapominajmy o trzech szóstkach. Satanizm dzielimy na trzy główne nurty: ateistyczny, teistyczny oraz personalny. Ojcem ateistycznego jest wspomniany na początku Anton LaVey, który powołał do życia Kościół szatana w 1966 roku, a 3 lata później wydał zbiór zasad, czy też swojego rodzaju kodeks moralny, znany jako Biblia Szatana. I nie, nie jest to księga zawierająca instrukcję, jak przywołać demona, bądź przyrządzić kota na 1000 sposobów, czy też jak poprawnie złożyć ofiarę z dziewicy. Chociaż w dzisiejszych czasach to powodzenia. A jak już bardzo chcecie przywoływać demony, to sugeruję prędzej sięgnięcie po jakiś Grimoire albo Lemegeton, ale robicie to na własną odpowiedzialność. LaVey swoją filozofię opiera o wyrozumiałość względem drugiego człowieka, ale także odrzucenie narracji nadstawiania drugiego policzka i dopuszczenie zemsty na tych, którzy nas skrzywdzili. Oczywiście adekwatnej do wyrządzonej szkody. No i generalnie można powiedzieć, że LaVey dość mocno inspirował się kodeksem Hammurabiego oraz zasadami karmy. Więc jeżeli faktycznie chcielibyście się zapoznać z tą filozofią, to po prostu polecam sięgnąć po Biblię Szatana. Natomiast uprzedzam, że jest pisana dość topornym i miejscami trochę patetycznym językiem, więc może być po prostu ciężko strawna. Dla mnie wciąż jest. Teistyczny, jak sama nazwa wskazuje, jest bardziej religijnym kultem szatana, który uznawany jest za ludzkiego wyzwoliciela, który poprzez skuszenie pierwszych ludzi dał im dostęp do wiedzy oraz umożliwił ścieżkę rozwoju. W dużym uproszczeniu jest analogią Prometeusza. Natomiast interpretacja szatana jest w nim dowolna i nie ogranicza się do chrześcijańskiego diabła, ale czerpie także z zachodniego ezoteryzmu, współczesnego pogaństwa czy buddyzmu i hinduizmu. Możecie nawet czcić wielkich przedwiecznych, jeżeli was to grzeje, do wyboru, do koloru.
Z popularniejszych nurtów satanizmu teistycznego należy wymienić lucyferanizm, Zakon Dziewięciu Aniołów, Świątynię Seta oraz Radość z szatana. Personalny jest formą na poziomie jednostkowym, gdzie człowiek utożsamia się z ogólnie przyjętymi przymiotami szatana, takimi jak złośliwość, działania wywrotowe czy tendencje antyspołeczne, co dość często prowadzi do ciężkich przestępstw. Wielu seryjnych morderców deklarowało się jako personalni sataniści. Generalnie najczęściej pojęcie to jest kojarzone z demonologią oraz zaprzedawaniu się siłom nieczystym. Ten pogląd to tak zwany satanizm XVI-wieczny ukuty przez Kościół katolicki. W praktyce był jedynie wymówką do szerzenia terroru i prześladowań innych. To dzięki niemu zawdzięczamy polowania na czarownice, oskarżenia o paranie się czarną magią, palenie na stosie. No, generalnie był to zabobon, który kosztował życie wiele osób. Satanistyczna i okultystyczna otoczka weszły do świata rocka w późnych latach 60. za sprawą zespołu Coven i ich debiutu Witchcraft Destroys Minds and Reaps Souls. Ten ochoczo wykorzystywał symbolikę oraz nazewnictwo jednoznacznie kojarzące się z czarami czy kultem diabła. Zresztą wystarczy spojrzeć na spis tytułów znajdujących się na tym krążku. To również tutaj swój początek mają symbole takie jak odwrócony krzyż, czy chociażby rogatka, tak chętnie używana przez fanów rocka i metalu, a spopularyzowana przez Ronniego Jamesa Dio. A także wyrażenie Hail Satan, chociaż częściej używane są jego łacińskie odmiany takie jak Ave Satanas czy Ave Satan. Coven wraz z angielskim zespołem Black Widow są pionierami podgatunku zwanego occult rock, o którym kiedyś sobie powiemy. Jednak warto zaznaczyć, że brzmienie tych zespołów nie jest tym, czego moglibyście się spodziewać, bo w dużej mierze przypomina bluesa. Bo pamiętajmy, że ciężkie i mroczne brzmienie nastało dopiero z Black Sabbath. O ile przełom lat 60. i 70. był zalążkiem tego typu estetyki, tak metal lat 80. na stałe wprowadził ją do obiegu. Głównie jest to zasługa dwóch zespołów, Venom oraz Mercyful Fate. Obie grupy wykorzystały tę estetykę w inny sposób. Venom był tym buntowniczym zespołem, negującym konserwatywną rzeczywistość i otwarcie się jej sprzeciwiającym. Natomiast Mercyful Fate postawiło na tajemniczość i teatralność, które ze zwykłego koncertu tworzyły wręcz spektakl i dawały poczucie brania udziału w czymś mistycznym. Są to zespoły diametralnie od siebie się różniące, jednak wywierające tak samo wielki wpływ na rodzącą się scenę black metalową, która już częściej jest kojarzona z satanizmem, ale także na jednego z największych graczy sceny thrash metalowej, czyli Slayera, który już od pierwszego albumu ochoczo korzystał z symboliki satanistycznej, a na kolejnych albumach tylko podnosił poprzeczkę. Satanizm w ciężkiej muzyce spełnia szereg funkcji, z czego według mnie najważniejsze są trzy. Rock, jak i heavy metal są wyrazem buntu i powstały w erze wszechobecnego konserwatyzmu, którego religia chrześcijańska była i jest nieodłącznym elementem, co oznacza życie według ściśle ustalonych reguł oraz norm społecznych, które w oczach młodych ludzi są dość ograniczające i restrykcyjne, co nie pozwala w pełni korzystać z życia. Więc postawiono na symbolikę będącą kompletnym przeciwieństwem otaczającej rzeczywistości i zwykłym denerwowaniem rodziców czy dziadków. A jak najlepiej zrobić na złość ludziom wyznającym chrześcijańskie wartości? Gdyby była tylko postać będąca ultimatywnym zaprzeczeniem wszelkich norm i wartości. A nie, czekaj.
Ciężka muzyka ma za zadanie prowokować, ale też musi jakoś zwrócić na siebie uwagę. Tak właśnie w muzyce pojawiały się wątki okultystyczne oraz satanistyczne, bo przykuwają uwagę, są kontrowersyjne, intrygują i nie można obok nich przejść obojętnie. Plusem jest to, że są wyjątkowo dobrze nośne i ludzie dowiadują się o twórcach tak naprawdę pocztą pantoflową. Po prostu darmowy rozgłos bez żadnych skomplikowanych kampanii marketingowych. I moja ulubiona funkcja, bo pozwalająca popisać się fantazją. Wystarczy spojrzeć na make-up Kinga Diamonda czy Tobiasa Forge'a, choreografię ich występów czy Behemotha. Jest to nic innego jak starannie wyreżyserowany spektakl, który ma zapewnić słuchaczowi nie tylko doznania fonetyczne, ale także widowisko, coś, o czym będzie długo pamiętał i opowiadał innym. Być może ktoś zapyta, po co? Nie mogą po prostu grać? No mogą, ale taki sposób robienia show przyciąga wzrok, jest znacznie bardziej atrakcyjne i wyróżnia się na tle innych, zapewniając trochę więcej przeżyć. To tak jakby zapytać, po co ludzie chodzą do teatru? Nie mogą przeczytać scenariusza? Uznawanie każdego słuchacza za potencjalnego przestępcę oraz sekciarza jest mocno niesprawiedliwe. Nie mówię, że tacy się nie zdarzają, bo oczywiście, że się zdarzają, ale to wszystko zależy od wielu czynników, takich jak zdrowie psychiczne, środowisko, w jakim się dorasta, sytuacja w domu czy przebyte traumy. W osobach, które przebyły tego typu sytuacje bądź są podatne na sugestie, muzyka może tylko spotęgować bądź obudzić tego typu tendencje. Ale to samo może z nimi zrobić religia, sekta czy jacyś inni wprawni manipulatorzy. A także zdecydowanie nadmierna fascynacja tematem, jak to miało miejsce w 99 roku w Rudzie Śląskiej. Oskarżanie muzyki o tego typu przypadki jest co najmniej niepoważne, bo równie dobrze mogę wam wyciągnąć jakieś cytaty ze Starego Testamentu i powiedzieć, że Biblia nakłania do mordowania i składania ofiar z ludzi. Muzyka sama w sobie nie może do niczego zmusić, nie może niczego kazać. I nie przytaczajcie przykładów, jak jacyś nastolatkowie postanowili się permanentnie wylogować z tego świata przez słuchanie rocka czy metalu, bo winni takim tragediom są zazwyczaj niezainteresowani swoimi dziećmi rodzice, którzy robią z muzyki kozła ofiarnego w myśl hasła walczmy z tym, zanim ktoś obwini nas. Żeby było śmiesznie, to mimo satanistycznej otoczki w pierwszej dekadzie ciężkiej muzyki na próżno szukać satanistów. A przynajmniej do momentu, kiedy nadeszło Mercyful Fate. King Diamond nigdy nie krył swojej sympatii do lawejańskiego satanizmu, gdyż jak sam mówił, kiedy przeczytałem Biblię szatana, ukazała mi się filozofia, która nie nakazuje mi czczenia żadnego boga, a prezentowała siłę nieznanego. Ludzie pytają mnie, czy jesteś satanistą? By na to odpowiedzieć, najpierw musiałem im postawić pytanie, a co to dla ciebie oznacza? Jeżeli myślisz o kimś, kto składa ofiarę ze zwierząt bądź coś gorszego, to nie. Zwariowałeś? Tak naprawdę ciężko jednoznacznie ocenić, czy ktoś jest satanistą sekciarzem z zamiłowaniami do przemocy. Bo muzyk na scenie jest jak aktor bądź polityk. Musi wywoływać emocje oraz twierdzić, że jest kimś, kim nie do końca tak naprawdę jest. Z tą różnicą, że muzyk nie dyma cię na podatkach, Jednak trzeba oddać sprawiedliwość, że istnieją zespoły, które w używaniu otoczki satanistycznej posuwają się dość daleko, jak na przykład Watain bądź Gorgoroth. A najbardziej zespoły black metalowe, które mają bogatą historię otwartych ataków na obiekty kultu typu palenie kościołów, looking at you, Varg, czy morderstwa, still looking at you, Varg. Myślicie, że Nergal jest wielkim złym, bo podarł kiedyś Biblię na scenie? To poczytajcie o występie Gorgorotha w Krakowie w 2004 roku. Tam to dopiero się działo. Mieliście tam wszystko. Prawdziwą krew, ukrzyżowanych statystów i prawdziwe kozie łby nabite na pal. To jest dopiero pojebane. Ale no, show zrobiło. No dobrze, ale czy wyrazem buntu musi być koniecznie diabeł i wszystko, co z nim związane? Szczerze? Tak. Cytując materiał Loudwire, na którym również się opieram, szatan jest najsilniejszą metaforą, z jakiej może czerpać artysta, a jego związek z ludzką kreatywnością jest kluczowy. Weźmy na to Piekło Dantego, Wygnanie z raju Michała Anioła, czy Szatana z siódmej klasy. Każde z tych dzieł kultury nawiązuje do szatana, ale czy to czyni ich autorów marionetkami diabła? No, nie bardzo. Diabeł był obecny w muzyce jeszcze na długo przed wynalezieniem rocka, heavy metalu i w ogóle. Na pewno znacie pojęcie diabelskiego interwału, Diabolus in Musica czy tak zwany tryton, który jak się okazuje wcale nie był zakazany przez Kościół katolicki. Samo określenie Diabolus in Musica jest stosunkowo młode, bo pochodzi z 1725 roku, a korzystał z niego m.in. Wagner, jeden z największych kompozytorów muzyki klasycznej. I znowu cytując Loudwire, można powiedzieć, że muzycy metalowi są nowoczesną wersją klasycznych kompozytorów. A czy jest lepsza analogia dla muzyki buntowników niż zbuntowany i wygnany anioł? Jak dla mnie jest to po prostu trafiona metafora oraz całkiem silne narzędzie marketingowe. Jednak czuję lekkie zażenowanie, kiedy ktoś na siłę próbuje pokazać, jak bardzo on i jego muzyka są blisko diabła. Jak widać, nie taki diabeł straszny, jak go malują. Co prawda tematu nie wyczerpaliśmy, ale w innym wypadku musielibyśmy tutaj spędzić kilka bądź kilkanaście godzin. A umówmy się, nie o to nam chodzi. Generalnie do satanizmu, jak do każdego nurtu filozoficznego, radzę podchodzić z dystansem i nie traktować go jako prawdy objawionej. No cóż, mam nadzieję, że udało mi się rzucić trochę światła na ten temat i trochę go odczarować. Jednak pamiętajcie, że jest znacznie głębszy, a ja starałem się go po prostu skoncentrować jak tylko mogę. Tym niemniej będziemy kończyć na dzisiaj, więc zaproszę Was tylko na moje sociale oraz na kanał metalnews.pl, gdzie od miesiąca w każdą niedzielę prowadzę serwis newsowy. Pamiętajcie także o ocenie, komentarzu oraz subie, no i widzimy się za 2 tygodnie przy okazji nowego materiału. Dzięki wielkie, że byliście dzisiaj ze mną. Trzymajcie się. Cześć.